Chęć zjednoczenia a odrębność. Powróćmy do miłości między ludźmi. Jest w niej chęć zjednoczenia i odrębność, ponieważ składamy się z ciała i duszy. Każdy człowiek to świat zbudowany z materii i ducha, a chociaż materia i duch nie są rozdzielone, dusza przenika całe ciało. Idealne zjednoczenie z drugą osobą nie jest dla nas możliwe, bo materia jest podstawą niedostępności lub podziału, a duch jest podstawą jedności. Zbliżamy się do zjednoczenia ze względu na naszego ducha, ale nie osiągamy celu, bo jesteśmy istotami zarówno duchowymi, jak i fizycznymi. Nie oznacza to, że miłości cielesnej nie da się pogodzić z miłością duchową. W małżeństwie pierwsza warunkuje drugą. Doskonałe zjednoczenie, do którego dąży miłość cielesna, nigdy jednak nie dokonuje się w pełni i trwale. Kreda nie może zespolić się z tablicą, bo obie są materialne. Kiedy natomiast uczymy się na pamięć jakiegoś wiersza, na przykład monologu Hamleta, nasze ćwiczenie nie wyklucza zapamiętania tego utworu przez innych, a im więcej osób go zna, tym większa jest nasza wspólnota. Duch łączy, materia dzieli. Jabłko jest materialne i można je pociąć na kawałki, ale z aktem wiary to się nie uda. Wiara jednoczy ludzi, a dobra materialne stają się przedmiotem sporu. W małżeństwie im bardziej koncentrujemy się na tym, co materialne, na ciele, tym słabsze jest zjednoczenie dusz. Ludzka miłość na ziemi nie jest w stanie całkowicie zadowolić naszej duszy. Nie z powodu drugiego człowieka, ale dlatego, że nie rozumiemy ludzkiej natury. Błąd nie tkwi w miłości, ale w tym, jak ją pojmujemy. Napięcie istnieje też między tym, co osobiste, a społeczne. Miłość ze swej natury jest osobista, seks dopuszcza zastępstwo, ale miłość zawsze kierowana ku konkretnej osobie już na to nie pozwala. Nikt na przykład nie zajmie miejsca naszej matki. Ja i ty w miłości tak bardzo dążą do zbliżenia, jakby poza nimi nie było nikogo na świecie. Miłość osobista nie lubi intruzów, a sama nieobecność drugiej osoby wywołuje poczucie osamotnienia i pustki. Mąż i żona, kochając się nawzajem, zmierzają, jak się okazuje, do utworzenia czegoś większego od nich samych, do wcielenia ich wzajemnej miłości, tak jak tlen łączący się z wodorem daje wodę.